Dzień dobry serdecznie, moi drodzy, mili na kolejnym odcinku z e, kariery Polskim Snem, że tak to powiem, ta kariera Polski Sen, tak się nazywa ta kariera. Moi drodzy, mili, czas na kolejny mecz, kolejny epizod tej kariery. Mecz z Cracovią, z Worsklą i z Ruchem Chorzów na dzisiejszym terminarzu się znajduje. Moi drodzy, moi mili, e, rozegrałem te spotkanie, żeby coś pozmienić w pewnych ustawieniach meczowych, żebyśmy mogli zacząć te mecze oglądać i będziemy oglądać większość spotkań, znaczy na pewno w Lidze Konferencji Europy, bo mi się wydaje, że ten sens oglądania spotkań w lidze, w lidze, w Ekstraklasie to nie jest duży, no bo wiadomo, że z tymi może większymi rywalami typu Lech, Raków, Pogoń, Śląsk, chociaż tu Śląsk nie wiem, czy jest tak duży, e, warto by było obejrzeć te jednak mecze. Zresztą wątpię, no może jeszcze mecz z Widzewem u siebie, to też wiadomo jest jakiś taki aspekt takiego mocnego meczu. Eee, no ale co? Trzeba po prostu przejść dalej, trzeba rozegrać mecz z Cracovią, z Worsklą. Trzeba i drugi raz przejść, na pewno ten mecz obejrzymy z Worsklą. Z Cracovią bardziej przysymulujemy te spotkanie, no bo no bo możemy. E, odrzucił ofertę, jaką przedstawiała Cracovia, Patryk Sokołowski. E, ja mu dam odejść, no bo w realnym życiu odszedł do nas Patryk Sokołowski, to tutaj też dostanie tą opcję odejścia z, z ekipy, mm, z ekipy Legii, z ekipy pana Mioduskiego, więc dostanie oczywiście tą opcję i będzie mógł odejść. Mm, zobaczymy, no odejść pewnie na zawsze. Eee, więc przechodzimy do dalszych spotkań, do dalszych meczy, do dalszych epizodów tej kariery, tej serii pięknej. Mm, będzie trzeba pokonać zaraz Cracovię. Później zagrać bardzo ważny mecz ligowy, Ligi Konferencji Europy z Worsklą. I później mecz z Ruchem u siebie, czyli taki mecz też, który waży trochę. I tu nie ukrywajmy. A dobra, wyciszyłem chyba mikrofon teraz i podgłośnie. Nie wiem, na czym działają te kropki. Eee, dobra. Przechodzimy zaraz do meczu z Cracovią. Tutaj Raków wygrywa. trzy punktów Raków ma już na swoim koncie. Mm, Śląsk tak samo, więc to ten Śląsk chyba ładnie gra w tą piłkę. Jacek Magiera, podopiecznym drużyny z Wrocławia, no oczywiście fantastyczny trener. Makanabaku, odrzucamy tą ofertę mm, za Makanabaku. To chyba była jasna sprawa, że my odrzucamy takie oferty. Pragnie porozmawiać o sprawach osobistych, jako so...
Odrzuć, nie chcę się z tobą rozmawiać, stary. Stary, mamy inne problemy teraz. Gramy z... O, Lech przegrał z Radomiakiem dwa zero i to jeszcze u siebie grali. Gramy z podopiecznymi, nie wiem, kto tutaj trenuje, Krakowie. Eee, zagramy podobnym składem, co grał w meczu z Wolską, tylko na przykład od, odpocząć dostanie, odpoczynek dostanie bardziej Elite Team, z jego miejsce Czelaka. I może to da nam dobry wynik w tym spotkaniu. Symulujemy to spotkanie, bo to mecz ligowy. Mam nadzieję, że to będzie bez żadnych pertur- perturbacji. Chociaż wiemy, jak w realnym życiu się taki mecz zakończył, czyli zwycięstwem dużym Cracovii, bo to był mecz u siebie taki przełożony. Jakbyście nie widzieli, chociaż wątpię w to, że oglądacie tak ekstra klasę, ale tutaj ta Legia gra, Muci z dwoma bramkami, Pekhart z golem i Marc Gual z dubletem. Pięknie Muci, pięknie Gual. Bardzo dobrze Pekhart, to trzeba głośno powiedzieć. Bez Josue dajemy sobie też bardzo ładnie radę. Obejmijmy ramionami, bardzo ładnie. Jak mogę, to chciałbym przedłużyć z tobą już kontrakt. Mogę? Mm. Dobrze. Cztery lata. Pyk. Pyk. Dobra. Dobrze, ja się na to zgadzam, Ernest Muci. Możemy z tobą takie ustalenia podpisać i mi to nie przeszkadza. Drogi panie piłkarzu, bardzo ważny piłkarz dla Legii aktualnie i to wiemy doskonale, że w realnym życiu, jaki widzę tutaj w F M-ie, też będzie bardzo ważną postacią tej Legii. No i co? No i musi on tutaj po prostu siedzieć. Musi, nikt, mu, nikt go nie wypuści, on musi tu siedzieć. Dobra. Przejdziemy zaraz do meczu z... Właśnie nie wiem w ogóle, skąd ten klub jest. Worów, Wolska, to bardziej taka Litwa może tutaj już jest. Ukraina, o. Widzew remisuje z Pogonią, jesteśmy liderami tabeli Ekstraklasy po dwóch kolejkach, po dwóch, no nie najcięższych kolejkach, nie oszukujmy się, że te kolejki nie były najcięższe, ale mi tutaj nie chodzi też o dominowanie tej Ekstraklasy, ja bym się bardziej skupił na celach europejskich, bo zawsze ja mam taki cel, gdy gram tą mocną drużyną w Ekstraklasie typu Legia, Lech, Raków czy Pogoń, żeby się skupić na celach europejskich, bo to jest, uważam, dla chociaż ten Pogoń to tak dobra, kiwnę, kiwnę głową, bo tutaj no to dobra, to bardziej Lech, Raków i Legia. Tutaj się trzeba skupić na tych yy, wymaganiach europejskich, chociaż wiemy, że Legia ma problemy w Ekstraklasie ogromne od dwóch, trzech lat. I to widać po prostu, i to widać gołym okiem, że to coś, ta iskra wygasła. Ekstraklasowa tej dominacji, taki Juventus, jesteśmy teraz ówczesnym Juventusem, można powiedzieć, tej ligi, chociaż gramy tak lepiej w Europie, ale jesteśmy takim Juventusem, który nagle dominował, dominował parę lat i nagle iskra zgasła.
I się często kompromitujemy w ostatnim czasie. W, w Ekstraklasie oczywiście, no bo wiemy, jak to wygląda w Lidze Europy, w Lidze Konferencji Europy. Wy jesteście już za niedługo, macie mecz z Molde. Znaczy mecz wy macie, no już za niedługo wy jesteście już na etapie życia, że tak to powiem. E, kiedy możecie obejrzeć mecz z Molde. Ja takiego, ja jeszcze muszę poczekać miesiąc na to. Więc trochę, trochę czekania. A wy sobie już możecie na spokojnie obejrzeć mecz z Molde. Piękne spotkanie. Igor Karatin. Mm, ja ci powiem, Igor Karatin, że ty możesz odejść, człowieku, i nikt cię nie będzie za tobą tęsknił, bo to jest jeden z gorszych transferów Legii. Bardzo bym chciał, żeby pan Igor Karatin odszedł z warszawskiej Legii. Mm. No dobra, ale oni dają takie śmieszne oferty, że ja taką mogę na to napluć. Taka prawda. Ernest Muci, yy, piłkarzem miesiąca, a Jacek Magiera dostał menedżera miesiąca. Nie młody piłkarz, a piłkarz miesiąca to jest Łukasz Zwoliński. Czemu kurwa Łukasz Zwoliński dostał tą nagrodę? Totalnie tego nie rozumiem, czemu Ernest Muci nie dostał tej nagrody. Totalnie nie rozumiem. Widać, kogo Ekstraklasa bardziej wspiera. Ajajajajaj. Nie, oczywiście żartuję, chcę mieć jeszcze wstęp na stadion. Tu Ekstraklasa mi też może bani... Chociaż wątpię to, że Ekstraklasa może da banicji komuś dawać. E, Worskła faworytem tego spotkania. Chociaż oni nam, pamiętam w tamtym meczu, że oni mogli nas nawet lekko ubić na trzy dwa. Z tego co oglądałem, to mi się teraz przypomniało, że oni nas mogli tak fajnie ubić na trzy dwa. Wjedź w nas jak masło. Ale co? Jesteśmy, jesteśmy na Łazienkowskiej. Gramy kolejne spotkanie Ligi Konferencji Europy. Mecz o no awans nie, bardziej przypieczętowanie tego awansu. Josue jeszcze nie może powiedzieć na ten mecz, bo widzimy, że ta kontuzja jeszcze jest. E, to co? Przejdziemy, obejrzymy to spotkanie razem. Chyba, no na pewno. Obejrzymy sobie razem to spotkanie. Zobaczymy, co trzeba w tym meczu zrobić, jakie trzeba wyciągnąć wnioski, żeby wygrać to spotkanie. Trzeba obejrzeć ten mecz. Yy, I co? Jesteśmy za Legią, zawsze jesteśmy za Legią. Pamiętajcie, że zawsze być za Legią. Tak, Rel Sigma. Dobra, gramy, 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 gramy. Kolejne spotkanie ligowe. Kasper Tobiasz, Rosja, Pankow, Kapuadi, Ribeiro, Szlisz, Limitim. Skład warszawskiej Legii. Mm, no, trzeba po prostu zdobyć kolejne zwycięstwo i kolejne punkty do rankingu. E, czy wierzy pan, że dobry wstęp? No oczywiście, że wierzę. Liga Konferencji Europy. Oczywiście silny dźwięk, żeby nie dali mi banicji za prawa autorskie. No nie mam słuchawek podłączone, to i tak byście nic nie słyszeli. Eee, gram. Ale mi zmuliło, ty.
Rusyn uderza Tobiasz. Odbija to. Czy nie odbija to bardziej, było takie wybicie. Znaczy nie wybicie, po prostu niecelny strzał. Mm, nie, musimy chwalić chyba, bo mamy wynik, kurwa. Też nie wiem, za co my, my mamy ich chwalić. Mm, dobra. No tak to muli, kurwa, tego nie rozumiem totalnie. Sydorenko, Kaus. Daleko wybijajmy Jurgenie, czy Ribeiro. Pekhart. Gual! I bramka i mamy prowadzenie jeden do zera. Prowadzimy z ekipą z Ukrainy. Czemu tak laguje? Nie rozumiem tego. Trzeba zresetować Football Managera zaraz. Mucci nie odebrał tej piłki. Tutaj akcja niestety niebezpiecznie. Jurgen Elitim to wybija jeszcze. Tutaj jest jedna niebezpieczna akcja. Bartek Ślisz odbiera. Wszołek. Idziemy do przodu. Paweł Wszołek, Rosę. Pankow. Ładny przerzut do Ribeiro. Elitim, Elitim, Elitim! Ależ ładną Kolumbijczyk tu zrobił akcję. Bardzo ładną akcję zrobił Kolumbijczyk. Akurat pochwalić go można za to. Faulował tutaj któryś z naszych piłkarzy. Chyba dowieziemy to. Nie mogę przejść od razu do wyniku. Shit. Muszę to oglądać dalej. Jurgen Elitim, piłka w pole karne! Nie wiem, czemu ich zachęciłem. Totalnie nie rozumiem, po co kliknąłem zachęcić. Bartek Ślisz z bramką. Goladze, goladze, goladze. dwa zero, bramka uznana. Oczywiście możemy pominąć powtórkę, bo nas powtórki nie obchodzą, bo wiem, że strzelamy fantastyczne bramki. Brawo, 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 Legia. Zbliżamy do końca tej połowy.
Koniec tej pierwszej połowy. Eee, no co? Przeważamy. Fajnie, że coś mogę kliknąć. Dobra. Idziemy na drugą połowę. Mogłem w sumie już zrobić duże zmiany taktyczne. Nie wiem, czemu, to, czemu tego nie zrobiłem. I tu uderzał ktoś. Muci to był. Ernest Muci, Elitim Muci. Rzuta pole karne! Mark Gual! Goladze! I mamy trzy zero. Brawo Mark Gual. Możemy już tutaj zrobić mini zmiany taktyczne, bo uważam, że to jest odpowiednia pora, żeby zrobić takie zmiany taktyczne. Paweł Wszołek opuści, odpocznie. Odpocznie po prostu. Makanabaku wejdzie w miejsce mm, Ernesta Muciego. W miejsce Bartka Slisza, który grał dużo w ostatnim czasie, wejdzie Jurgen Czelaka. I w miejsce Jurego Ribeiro wejdzie Patryk Kuhn. To są moje cztery zmiany. Od razu wiem, że tak szybko robię zmiany, ale niech po prostu chłopaki odpoczną niektóre, bo wiecie, że niedługo kolejne mecze ligowe i trzeba po prostu się na nich też dosyć porządnie skupić. Wrzuta tutaj niebezpieczna, ale Tobiasz na szczęście ma piłkę na posterunku. Uspokoił. Rzadko mu się to zdarza. Gildias, aj, niepotrzebna taka piłka, to było niedokładne podanie. No właśnie, no z niczego umiemy bardzo dużo stracić. Gildias tutaj yy, na minus. Taki minus, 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 minus. Kapładi, Tobiasz. To niewykluczone, że to nie była ich ostatnia bramka. Patryk Kun. Idzie Patryk Kun do przodu, Pekhart blokuje ten strzał obrońca i będziemy mieli rzut rożny. Elitim, wrzutka w pole karne. Patryk Kun niestety niedokładnie. I tutaj mogą nas u, u, udupić kontrą, ale na szczęście tego nie zrobili piłkarze z Ukrainy. Możemy ich pochwalić teraz. Mam jedną zmianę jeszcze do wykorzystania i na pewno ją teraz wykorzystam, bo czemu nie, kto mi zabroni. E, Blaž Kramer dostanie po prostu minuty. Bo uważam, że ten chłopak też powinien dostawać te minuty. Gual dzisiaj wiadomo, że fantastyczny mecz, więc go nie ruszam. Elitim, Kapładi, Gildias, Pankow, Czelaka, Gildias, idziemy do przodu. Gildias! Poprzeczka. To powinien być gol, dokładnie tak.
Musimy poprzedłużać kontrakty też przy najbliższej okazji, bo wiem, że tam jest Pekhart bez kontraktu, Josue. No trzeba, trzeba po prostu te kontrakty poprzedłużać. Koniec tego spotkania, gramy dalej, gramy w trzeciej rundzie Ligi Konferencji Europy. To się dzieje dokładnie tak, moi drodzy, moi mili, gramy, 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 gramy dalej. Yy... Dominacja po prostu tej ekipy, straciliśmy gola niepotrzebnie, nie wiem, z kim zagramy w następny mecz. Z... Nowy Sad brzmi jak polska drużyna trochę, ale to Serbia jest. No rywal nie najcięższy, więc można coś popróbować z nimi, jakby to powiedzieć, zabawić się. Ten mecz gramy za niedługo, bo to jest mecz już w następnym odcinku, mm, więc trzymajmy mocno kciuki po prostu i walczmy o to, żeby grać dalej w tej lidze Konferencji Europy i później zagrać w barażu. Zobaczymy, z kim byśmy się zmierzyli w barażu, bo ja bym oczywiście chciał łatwą drużynę w tym barażu, bo nie chciałbym się z jakimiś eee, Feyenoordami czy innymi takimi drużynami się bić. Tutaj są jeszcze nie najcięższe drużyny. Uważam, że Klub Brugge, Dynamo Kijów, Bodo Glimt nawet mm, mogłoby nas udupić porządnie. Austria w jeden wątpię. Mm, Gent też by był, Besiktas by był też bardzo ciężką drużyną. No to jest parę drużyn, którymi naprawdę będzie trzeba powalczyć bardzo mocno o to, żeby zagrać dalej w europejskich pucharach, żeby grać na wiosnę, na jesień, przepraszam, na jesień, bo na wiosnę to my jeszcze nie myślmy, bo my jeszcze się nie dostaliśmy do fazy grupowej tej Ligi Konferencji Europy, więc nie myślmy jeszcze o tym, żeby grać na wiosnę u kogoś, no bo to do tego jeszcze dużo czasu, żeby grać na wiosnę. Mm. Dużo pracy po prostu w tym sezonie. Gramy z Ruchem kolejne spotkanie w tym odcinku. Ostatnie spotkanie w dzisiejszym odcinku. To będzie mecz niedzielny. A, kontrakty, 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 kontrakty. No to z czego co pamiętam, to tak, Josue na pewno się kończył kontrakt. No. Chodź tu, Josue, bo z tobą to jesteś pierwszym piłkarzem, z którym naprawdę bardzo chcę przedłużyć kontrakt. Zdobądź puchar krajowy. No spoko. Daj trzy lata. Mogę trzy lata? Dobra, mogę trzy lata. No i klasa. Tomek Pekhart, mu też się kontrakt kończył już. Eee... No co, no bym chciał ten kontrakt przedłużyć na dwa lata nawet mi to pasuje, bo później byśmy, byśmy się pewnie pożegnali z nim. Jędrzej, Jędrzejczykowi się na pewno kończył kontrakt. Ale tutaj to pomyślimy jeszcze. Ribeiro. O, no i dobrze trafiłem też z Ribeiro, no bo też mu się kończył kontrakt. Eee, Riemu Ribeiro.
Dobra, mamy to. Mm, komuś jeszcze mógł tu kończy kontrakt. Rose może, no Rose też się kończy kontrakt. To przedłużmy sobie z nim też umowę. Ja nie lubię z tymi pozycjami, bo to jest chuja nie warte. A, ja mam mu dać ofertę. Ile ty zarabiasz aktualnie w Legii? siedemnaście i pół. No to damy ci. Damy ci tutaj, kolego drogi. siedem, kurwa, z tego, no ale ja nie chcę, ja chcę. Oferta wypożyczenia za miś, miś ten. Przyjmij ofertę. Od Alcarona. No, chcę tutaj. Yy, dwadzieścia sześć dostanie. Asystent jego dostanie dwieście pięćdziesiąt tysięcy, on siedemnaście, a nie, a, a premia za lojalność będzie. Premia za lojalność. No, no i zgadza się na to. Lisant Rose. Pankow, Kapłady na pewno mają kontrakty. Mm, Rafał Augustyniak ma kontrakt. Mm, Maciej Rosołek to w sumie się nie przyjmuje, czy ma kontrakt, czy nie. Makana Baku ma kontrakt. Patryk Sokołowski, Marco Burch, Bartek Kapustka, może tego kontraktu nie mieć. O, Kapustka ma długi kontrakt. Dobra, mi to pasi tam. Mi to wszystko pasi. Yy, konferencję prasowe przed meczem z Ruchem oczywiście wysyłamy asystenta, jak zwykle ja to robię, czyli wysyłam asystentów na te konferencje prasowe, no bo mi się nie chce brać udziału w tych konferencjach prasowych, no powiedzmy sobie szczerze. Nie będę was oszukiwał. Ehm, tutaj są jakieś wyniki, wizje, Josue wznaje treningi z pełnym obciążeniem. Jarosław Skrobacz. Nie znam cię, gościu, tak szczerze powiem, że nie znam typa. Nie znam typa, nie wiem, kim jesteś. Jakiś random, żartuję, żartuję oczywiście. Znaczy nie, typa nie znam w sumie. To z tym nie żartuję, bo nie znam gościa. Mm, dobra, zaraz gramy te, z-, znaczy w następnym odcinku, czyli jutro dla was, gramy z tym Sereb, serbską, serbską, musztarda serbsk, przed serbską drużyną, ekipą. Ciężki orzech do zgryzienia będziemy mieli, że tak to powiem, przed trenerem będzie stał ten ciężki orzech do zgryzienia.
Dobra. Mm. Uuuu. Ej, Radomiak jak ładnie gra w piłę, ty. Bardzo ładnie grają w piłę. Z wydolności fizycznej spoko. Muci dostał ofertę z Sheffield United. Nie no nie. Za mało dostał pieniędzy, ale fajny transfer by to mógł być. Ale za mało pieniędzy dostał. Eee, gramy z Ruchem Chorzów. Coś zmieniamy. No może za Pecharta zagra po prostu Blaž Kramer. Mm, to wszystko chyba. Tak, to wszystko. O, już na następnym meczu, że Josue wróci. To jest kolejna pozytywna informacja, uważam. Josue na mecz z Serbs, serbską ekipą to na pewno będzie dodatkowy pozytywny impuls, jak to mawiają, i to będzie kolejna dobra, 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 dobry powrót. Tracimy punkty z Ruchem, kurwa. Niedobrze, no ten Kramer to chyba dobrego meczu nie zagrał. Szkoda. Tracimy punkty z Ruchem, więc to mówi nam, że Radomiak zostaje liderem Ekstraklasy. Jeszcze Śląsk może do nich dołączyć. Mm, no szkoda tej straty punktów. W ogóle gdzie jest Igor Strzałek? Kurwa, ten chłop zniknął nagle. Jak chcę Igora Strzałka mojego. Weź mi go to kurwa do pierwszej Legii przesuń, a nie on się tam meczy, ty. Przenieść do zespołu seniorskiego, no. No także co? Dziękuję za oglądanie, widzimy się jutro. Kolejny odcinek gramy z w Lidze Konferencji po prostu. Nara.